Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian. Dzisiaj niestety nie będę szaleć, bo troszkę się rozchorowałem. Nie wiem, czy to przez nadchodzące Dobra, dziś coś trafimy. Nie wiem, czy to przed nadchodzące matury, na których życzę wam oczywiście powodzenia. Z podstaw, słuchajcie, z podstaw sobie poradzicie. Matematyka to tam wiecie, Matemax, karta wzorów z polskiego, możecie się powoływać na filmy, czy to nawet na mnie. Dacie radę. To są moje wielkie słowa. Trzymam za was kciuki. I tym razem nie rzucam jakiejś klątwy. Dzisiejszy odcinek rozpoczniemy od otworzenia. Znaczy maturę to ja... Czego otworzę? Znaczy maturę pisałem 6-7 lat temu, więc to raczej nie to, ale... O, pik, 81+ i zaczynamy <laughs> od Muniaina. Jest to karta 84, fantastycznie. Dobrze, ja już przygotowałem paczkę z gwarantowanym tocem Eredivisie. Szczerze mówiąc, nie chcę nic trafiać, bo jak teraz trafisz Xaviego Simonsa, no to później już nic nie trafi. Tak to działa w tej grze, dlatego... Niech będzie to, no może coś pomiędzy, prawda? Tadić kosztujący 120 tysięcy, to byłby pierwszy raz, kiedy ucieszyłbym się z Tadicia, ale to będzie... <laughs> No będzie to Pavlidis oceniony na 90, trafiony po raz trzeci. Nie wiem, czy takie karty liczyć do toców, które trafią, bo w końcu tutaj jest gwarancja, ja prowadzę swój arkusz, ale możemy to uznać za siódmego trafionego toca. Dzisiaj skończymy sobie kwalifikacje, otworzymy nagrodę za kwalifikacje, mam jedną porażkę, bilans 7-1, skład od wczoraj się nie zmienił. Ciągle jest Rodrigo, nie sprzedałem go, Thuram jest kompletnym kozakiem, tylko Lucio przypadkowo dostał czerwoną kartkę w meczu, który ostatnio grałem, dlatego też Vidi zagra na środku obrony. A no i dzisiaj wieczorem wyjdzie paczka z gwarantowanym tocem drużyny społeczności. Planowałem streama, ale no długo się zbierałem do nagrania tego filmu. Wiem, że nie widać, bo to dlatego, że mam sztab 10 osób, które pracują nad tym, by zawsze wyglądał, żebym wyglądał idealnie w tych filmach, dlatego może tego po mnie nie widać, ale no, odpuszczam sobie streama. Myślę, że w piątek uda się trafić jakąś kartę piękną Premier League. Dzisiaj Liverpool sobie gra z Fulham, tu muszą być 3 punkty, nie ma innej opcji, jednak no wczoraj działy się rzeczy, Arsenal-Chelsea 3-1, obejrzałem sobie to spotkanie, no szybkie ciosy, ale też cieszy bardzo dobry występ Kiwiora, też ocena fanbase'u była pozytywna, niektórzy mówili, że czemu dopiero teraz? Wystąpił tak od pierwszej minuty, no znacie moją opinię, prawda, ja się nastawiałem na to, że troszeczkę ten transfer może okazać się być niewypałem, no może jednak tak nie będzie. Oczywiście no kontuzje doprowadziły do tego, że wystąpił od pierwszej minuty, ale zdał egzamin, prawda? No może Chelsea nie jest najlepsza w tym sezonie, łagodnie mówiąc, ale nadal jest to Chelsea. Nie zawalić w takim meczu to jest bardzo ważne. Ja tam oczywiście trzymam kciuki, by szło mu jak najlepiej. Zobaczymy, jak będzie z czasem na boisku. A teraz Jairzinho! Cholera. Nie, niemożliwe. Nie wierzę, nie wierzę. I Thuram ośmieszył Thibaut, ale proszę państwa, jak Sergio Ramos może przegrać główkę z Alowajranem? Był dobrze ustawiony, kompletnie tego nie kupuję, zostaliśmy okradzeni. Jeszcze kontynuując wątek Arsenalu, no patrząc na to, że Manchester City ma zaległe mecze, to ja tak jak już wcześniej typowałem, typuję, że to The Citizens skończą z trofeum Premier League, ale tak jak też mówiłem, no przed sezonem nikt raczej by nie typował Że Arsenal tak świetnie sobie będzie radził. Oczywiście mogą sobie pluć w brodę, patrząc na to, że no głupio, niektóre punkty stracili. Teraz mój Thuram niestety nie trafia do siatki, ale nadal. Gdybym był kibicem, chyba byłbym zadowolony z tego drugiego miejsca. No też kontuzja Gabriela Jezusa, w ogóle kontuzje. No City się ciężko konkuruje, dlatego i tak ten sezon na pewno zaliczą na plus, ale kto wie, może jeszcze im się uda, wszystko jest możliwe. Gullit, czy to się teraz uda? <laughs> Upokorzony został bramkarz 2-1. I powiem tak, myślałem, że będę tęsknił bardziej za Bellinghamem. Gdybym nie kupił Gullita, płakałbym, prawdopodobnie płakałbym z tęsknoty, jednak Ruud to jest... No co ja muszę mówić, to jest po prostu Ruud Gullit, ludzie. No niestety moja głupota, trzeba było zablokować Owairana, czy znów będzie chciał mnie Aha, no tak. Brawo, brawo, Rodrigo, pewne wykończenie, 3-2, no ładny prezent. Rodrigo, czy będzie po raz drugi? No, mogłem jeszcze trochę pokombinować. Mecz nie jest jakiś mega wybitny, może padnie bramka, skurczybyk to zablokował, może wpuścimy Izaka, żeby jakąś główeczkę trafił, spróbuję. Aha, nie, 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 proszę, ja nie chcę dogrywki tylko, Jezu, jak to przeszło żałośnie. Ostatnia akcja należy do nas, Izak sam na sam z bramkarzem, jeszcze wbiega Rodrigo, ale to Izak musi skończyć. Co tu się stało? Izak! Mamy to! 4-3, przepiękny finish. FC Barcelona, okej, zobaczmy, czy będzie jakiś element Barcelony. No, czerwony Ake, przepiękna karta, Mbappe, Payet, no właśnie, zobaczymy, czy warto było wziąć Payeta, czy też nie, czy mnie skarci za to, że go tak olałem. Zaczynamy od kick-offa, dobra, spokojnie. Aj, pomyłka i Eusebio, właśnie, kogo będzie krył? Ja pójdę do Portugalczykiem do końca. Jeszcze tutaj trzeba się kilka razy obrócić. Ruletka to było piękne, ale już tutaj podajemy, podajemy szybko. Capdevila nawet się podłączył mocno do Gullita. I ten przy słupku. Mamy 1-0, co za akcja! Jak chcę, to potrafię, tak tylko muszę w weekend, ciągle na 100%. Nie no, tak łatwo chyba coś się nie uda. Eusebio, a jednak 2-0. Gullit, ojej, pięknie, pięknie, pięknie. No i Rodrigo, dużo szczęścia, 3-0. Przed nami druga połowa meczu i zmarnowałem wiele, nie wiem w ogóle czemu podawałem. Czyżby comeback Bernardo Silva no musiał trafić z takiej odległości. 3-0 to bardzo niebezpieczny wynik, dlatego chłodna głowa. Za dużo miejsca, kolego, to będzie 4-1. <laughs> A i wykorzystał to podanie, tylko co zrobi Kylianem? No właśnie, wiedziałem, wiedziałem, że to przejmiemy. Tak czy nie? Tak, tak, tak. Czy będzie Ruud Gullit? Efektownie! 4-1. Nie no, w lidze weekendowej tak wtopiłem z tym jednym meczem, gdzie straciłem 3 gole w ten sam sposób od środka, bo gra mi zmieniła przełączanie. Miałem zależnie od piłki, a nie od piłkarza i przez to źle mi się to przełączało. Nie wiem, no ciągle te ustawienia potrafią się resetować, ale ja też zamuliłem, że tego nie zmieniłem, a teraz Chukwueze? Nie ma.
Oj, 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 no nie spodziewałem się tego. 2-4. No ale do końca 5 minut z doliczonym czasem, dlatego już na spokojnie. No i mamy to, kończymy kwalifikację z bilansem 9-1. Szczerze, byłaby szansa na 10, gdyby nie to, że frajersko przegrałem mecz na streamie w poniedziałek, ale no byłem skupiony na was na czacie, więc sorry, żeby nie było, nie obwiniam was. Ranga druga też jest spoko, bo za to otrzymuję w sumie 4 wymienne paczki. No to zaczynamy. W sumie 5 paczek, bo na końcu otworzę jeszcze 2 razy 86 ze wczorajszego wyzwania Team of the Season, które dawało nam też punkty doświadczenia. To jest no nieszczęsny, myślałem, że zbagowany walkout. No nie ma co, troszeczkę słabiutko. Druga paczka daje Mertensa. Tym razem będzie to kapitan Jordan Henderson. No i jeszcze paczka o wartości 45 tysięcy z 6 rzadkimi zawodnikami normalnie. Gwarancja 82+, tutaj nawet reflektory nie poszły w górę, to jest, no akurat <laughs> 82. No to co, żeby zakończyć ten odcinek w ładnym stylu 2 razy 86+ i myślę, że tutaj leci kolejna niebieska karta. No nie. Naprawdę? Niemiec. Thomas? Kimmich! No to w porządku. Patrząc na to, że nie musiałem za dużo wydać, by zrobić to SBC, Kimmich pewnie kosztuje z 30 tysięcy obecnie, a razem z nim jest tutaj Navas bez duplikatów, dwie wysoko ocenione karty. No nawet jestem zadowolony, przydadzą się do jakiegoś wyzwania, ale może, żeby jeszcze tego nie kończyć, mała złota paczka piłkarzy Prime 80+. Troszeczkę brakuje tutaj tego niebieskiego, no było to na początku filmu, a tutaj no Cristiano to na pewno nie jest, to jest Ruben Neves 83, no to zobaczę, czy jeszcze coś mogę otworzyć, bo nadal czuję niedosyt. No 2 razy 81+, bo to oczywiście zostawiam na piątek, trafi tutaj pięknego Kevina De Bruyne albo Haalanda. A my niestety nie kończymy niebieskim akcentem. No nie lecą tak często te karty jak u innych, co mnie trochę niepokoi, ale niech się to rozkręci w piątek i będę oczywiście zadowolony. Mówiłem, że nie będę narzekał, chodziło mi wtedy oczywiście o paczki z ikonami, żebyśmy się dobrze zrozumieli, może w sklepie coś jeszcze takiego specjalnego, nie ma to za bardzo sensu, no to pamiętajcie o tym, by robić codziennie podgląd, bo taki podgląd może zmienić wasze życie, niestety nie moje, ale może u kogoś z was coś poleciało. Do zobaczenia jutro, zdrówka, powodzenia na maturach, powodzenia na kartkówce z przyrody w piątej klasie, cokolwiek. Trzymajcie się, cześć!